Witam zdrowo i finansowo, Hydraulik Finansowy, kolejne wydanie Ekspresu Codziennego i dzisiejsze pytanie brzmi: ile przyszłości już sfinansowałaś albo ile przyszłości już sfinansowałeś? No skoro mówimy o finansowaniu, to wiadomo, że sprawa dotyczy finansów, no i oczywiście lepszego zarządzania finansami osobistymi. Pytania te, które właśnie zadaję tutaj w tej serii, w tych spotkaniach, dotyczą generalnie sztuki lepszego zarządzania finansami osobistymi i są na bazie książki, którą napisałem, czyli Hydraulika Finansowego, a tutaj jest okładka tej książki, żeby każdy mógł zobaczyć, co w niej jest. Jak widać, tytuł brzmi: jak skutecznie uszczelniać i zwielokrotniać domowy budżet. Czyli chodzi o to, żeby z tego, co się ma, mieć więcej. I to można zrobić tylko w ten sposób, że się właśnie lepiej zarządza swoimi finansami osobistymi. Dobra wiadomość jest taka, że oprócz tych spotkań tutaj można nas również obejrzeć w telewizji TVT Rybnik, kanał 47 w telewizjach kablowych. Tak wygląda czołówka programu. I w takim razie pytanie, jak należy lepiej zarządzać finansami osobistymi? Pytanie brzmiało, ile przyszłości już sfinansowałeś, czyli jakby z samego pytania wynika już, że możemy finansować naszą przyszłość. No to, że ją finansujemy albo na nią wpływamy, to jest oczywiste. Po to kończyliśmy szkoły, po to uczyliśmy się jakiegoś zawodu, po to podjęliśmy pracę, żeby coś się wydarzyło. No po to też płacimy jakieś składki emerytalne i tak dalej. No ale pytanie ma szerszy kontekst, czyli ile przyszłości już sfinansowałeś, nie oznacza tylko tego, w którym miejscu linii czasu jesteś, czyli ile już zdążyłeś przeżyć, a co się jeszcze wydarzy. Chodzi również o to, ile elementów przyszłości udało ci się sfinansować. I elementy przyszłości, które finansujesz, są czymś innym niż ogólne pojęcie, że finansujesz przyszłość. Czyli jeżeli podzielisz sobie swoje życie na różne aspekty, a takich aspektów może być więcej, w hydrauliku finansowym opisuję kilkanaście takich aspektów, można to zauważyć w spisie treści. Jeżeli ktoś wejdzie na stronę i zobaczy sobie, jakie są rozdziały, czego one dotyczą, to będzie wiedział dokładnie, o ilu aspektach życia mówimy, ale generalnie w takim normalnym planie finansowym mówi się o około 60 aspektach życia.
A więc skoro tyle aspektów życia jest, to znaczy, że również takie aspekty życia należy i można finansować. Stąd też pytanie, ile przyszłości sfinansowałeś, ile aspektów życia finansujesz? 1, 2, 3, 5, 10, 20. No, w większości przypadków na pewno finansujesz swoją emeryturę, bo to musisz robić. Państwo wymusza to na tobie. Oczywiście wymuszanie przez państwo ma swoje dobre i złe strony. Dobra to jest taka, że gdyby państwo tego nie wymuszało, to pewnie większość osób by zapominała albo przekładała wszystko na później. Zła jest taka, że oczywiście niewiele z tego wymuszenia wynika. Raczej wszyscy narzekają na poziom emerytur niż z niego są zadowoleni. W związku z powyższym pytanie brzmi, jak sam do tego podchodzisz, czyli jak sam takie rzeczy robisz. No i to jest jakby pierwszy aspekt. Czas kiedy, i tu jest właśnie coś, co koniecznie muszę zauważyć. Ponieważ zawsze prowadzę internetowe spotkania, w których mówię o tym takim interkulturowym coachingu finansowym, no to zawsze podaję od ogółu do szczegółu najważniejsze rzeczy. No i teraz zwyczaj kulturowy w Polsce jest następujący. Wydaje nam się, że emerytura to już czas, kiedy już na pewno nie muszę nic robić, będą mi płacić i będę sobie robił, co zechcę. Otóż jest to bardzo fałszywe przekonanie, prawda jest taka. To nie znaczy, że nie musisz nic robić i że będziesz robił, co zechciał. Czas emerytury oznacza, że nie wolno ci pracować i zostaniesz za to ukarany surowo, kiedy zechcesz pracować, bo ci się twoje świadczenia emerytalne pozabiera albo obniży, albo będziesz miał z tego powodu jakieś problemy, jeśli zarobisz więcej niż trzeba, zawiesi się emeryturę i tak dalej. Tak jakby <clears throat> świadczenie emerytalne było łaską państwa, tak to zresztą jest w tej chwili w naszych przepisach, a nie czymś, co wypracowałeś sam dzięki swoim składkom. No ale to jest tylko jeden aspekt przyszłości. Jak wyglądają inne aspekty przyszłości? Może chcesz mieć jeszcze coś innego oprócz tego, że masz jakieś składki emerytalne. Może na przykład chcesz mieć dom gdzieś indziej niż do tej pory mieszkasz. Mieszkasz dlatego, że pracujesz, ale na starość czy tam w przyszłości chcesz się cieszyć świeżym powietrzem, widokiem morza albo gór, albo czegoś innego. No i teraz pytanie, czy już finansujesz ten twój pomysł, czy czekasz dopiero, aż się dorobisz tych lat późniejszych? Albo być może jest też tak, że na tej linii życia nie odkładasz wszystkiego na te ostatnie lata swojego życia, na tę złotą jesień, złotą starość, jak to ktoś chciał, ale chcesz w trakcie swojego życia różne rzeczy mieć i je móc sfinansować. Jeżeli aspekty życia rozłożysz teraz na to, co jest dla ciebie ważne, to możesz również je finansować. Pokażę to na konkretnym przykładzie, żeby było zrozumiałe, na czym polega finansowanie takiego aspektu życia. Odwołam się teraz do czegoś, co lubią panowie.
Większość panów jakoś lubi samochody i uważa, że to jest coś ważnego w ich życiu i raczej stara się myśleć o tym, że zawsze będzie samochodem jeździć. Nieważne, ile taki samochód kosztuje, ważne jest to, że w większości przypadków kupujemy samochody za drogie niż nas na to stać, bo to wynika również ze współczynników finansowych, ale zróbmy taki przykład, który będzie zrozumiały dla wszystkich. Ja o tym zresztą dokładnie w hydrauliku finansowym piszę, także można to sobie spokojnie sprawdzić i przeliczyć, ale zobaczmy, jak to wygląda, żeby teraz było wiadomo, o co chodzi. Zrobimy dwa przykłady. Załóżmy, że potrzebujemy samochodu za 80 tysięcy złotych, to nie jest jakoś szczególnie drogo, jakiejś takiej średniej klasy samochód i to jest coś, co będziemy finansować kredytem. Kredyt będzie spłacany 12 razy w roku, no bo takie najczęściej formuły się przybiera. Będzie on spłacany do końca, weźmiemy to sobie w kredycie siedmioletnim, czyli kupujemy nowy samochód i zakładamy, że 7 lat będziemy nim jeździć. Niech on będzie oprocentowany powiedzmy na poziomie 11%, czyli tak jakoś teraz mniej więcej, kiedyś było taniej, teraz jest trochę drożej. No to nawet niech będzie na 10%, żeby nie było tak, że za drogo bierzemy, czyli oprocentujemy kredyt na poziomie 10% i zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Czyli piszemy sobie 10%, to musimy wyzerować i ile taki kredyt będzie nas kosztować. 10%, rata kosztuje nas 1328 zł. Jak to przemnożymy razy ilość rat, czyli 84, zapłacimy 111 559 zł, czyli 31 tysięcy więcej, więc widać wyraźnie, ile to jest. Jeżeli to podzielimy teraz przez wartość naszego kredytu, czyli przez to, co rzeczywiście bierzemy, no to mamy wartość następującą. Jest to 1,39, czyli 39% drożej nas ta impreza kosztuje. Więc będziemy sobie płacić 39% drożej i będziemy mieli ten cel, który chcemy. A teraz mówimy o finansowaniu przyszłości w taki sposób, żeby to było A. pewne i B. tańsze. Więc popatrzmy, jak ten sam cel uzyskujemy teraz w inny sposób. Wyobraźmy sobie teraz, że potrafimy przewidywać to, co jest dla nas ważne i takim samochodem chcemy jeździć na przykład również nie tylko za 7 lat, ale za 14 lat i za 21 lat. Więc jeżeli sobie zrobimy okres 21 lat, zamieniamy to sobie teraz na miesiące, żeby było wiadomo, że tak to może być, czyli za 21 lat chcemy również jeździć samochodem. Jeżeli podejdziemy do tego w ten sposób, to jest 252 miesiące, przy tym samym oprocentowaniu, żeby to było mniej więcej tak samo. Przyjmijmy, że potrzebujemy tych 80 tysięcy i tutaj pomijam z ceny, inflacji i tak dalej, żeby nie było zbyt skomplikowane, tylko żeby zrozumieć podstawowe założenia, bo jeżeli się zrobi zbyt dużo współczynników, to będzie to mało zrozumiałe dla każdego. Tu chodzi o to, żeby to było proste i nie było z tym problemów, czyli robimy sobie proste przeliczenie. Jest to 83 zł i 75 groszy, ale taką kwotę należy przeznaczać na ten cel przez 21 lat, czyli 252 miesiące. Efekt jest 21 tysięcy, a samochód kosztuje nas 80. Jeżeli to teraz podzielimy przez cenę naszego samochodu, żeby zrozumieć całą ideę, to mamy 21%, prawda? Czyli jeszcze raz, żeby to było dla każdego jasne, kwota mnożona razy ilość naszych płatności, to mamy łącznie 21 tysięcy. Jak to podzielimy przez wartość naszego kredytu, czyli przez, a przepraszam, tutaj nie wpisałem wartości tego, co chcemy zrobić. Jeszcze raz musimy sobie zapisać 80 tysięcy, to jest to coś, co chcemy zrobić. O, i teraz możemy policzyć, to jest 83 zł razy, oczywiście zaczynamy od zera, razy ilość naszych płatności, czyli te 252 miesiące, daje nam to kwotę, znowu się nie policzyło, daje nam to kwotę i sprawdzę jeszcze raz, czy wszystko jest. 10%, kwota, zaczynamy od zera, potrzebujemy 80 tysięcy, no i teraz kosztuje to 93 zł, jak to pomnożymy przez ilość naszych miesięcy, to mamy 252 miesiące, razem 23 tysiące. Jeżeli to teraz podzielimy przez wartość tego, co chcieliśmy osiągnąć, no to mamy wyraźną informację, że jest to 29%. No i teraz możemy porównać dwie rzeczy. W pierwszym przypadku płacimy 139% za naszą przyszłość, no bo przez te 7 lat będziemy jeździć. W drugim przypadku płacimy tylko 29% za naszą przyszłość. I w ten sposób można rozumieć finansowanie przyszłości, czyli przyszłość możesz sfinansować o wiele taniej, możesz to zrobić tylko wtedy, kiedy na linii czasu nałożysz te rzeczy, które są dla ciebie istotne i ważne, ale to wymaga od ciebie dyscypliny myślowej i przewidzenia, co w twoim życiu jest ważne. Dlatego w planie finansowym ja mówię o 60 aspektach, klient z reguły wybiera, ale jeżeli wybiera, to swoje cele finansowe może realizować za 20-30% ceny, czasami za 15%, czasami, jeżeli to jest bardzo krótko, trochę drożej, ale zawsze poniżej 100%. A jeżeli tego nie robi, no to płaci 130 kilka procent za to, co potrzebuje. Mogę na ten temat mówić długo, bo to mój ulubiony temat. Niestety mój czas inspiracji się zakończył. Puszczam czołówkę programu telewizyjnego i zapraszam na kolejne spotkanie.